Przy Jezusie i Maryi opamiętasz się, zreflektujesz, odzyskasz duchową roztropność. Przy Jezusie i Maryi opamiętasz się. Jak uważnie, kochani, słuchaliście dzisiejszej liturgii słowa, to słowo opamiętać, opamiętał się albo nie opamiętał się, to słowo klucz. Na czym polega to opamiętanie, wyjaśnia nam arcybiskup Fulton Sheen w publikacji Kapłan nie należy do siebie. Aby można było właściwie zrozumieć grzech, trzeba go postrzegać nie jedynie jako złamanie przykazania, lecz w kategoriach zerwania więzi z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Grzech zrywa naszą więź z niebieskim Ojcem, alienuje nas jako Jego synów. Zawsze, gdy sumienie jest oświecone, a myśląc dzisiejszym słowem opamiętane, widzimy grzech jako zranienie kogoś, kogo kochamy. Żaden grzech nie może sięgnąć Bożych gwiazd, ani uciszyć słów Ojca, ale może zranić okrutnie Jego serce. Gdy człowiek pojmie tę prawdę, pojmie tę prawdę, opamięta się, zrozumie też, dlaczego w jego duszy zapanowała taka pustka i rozpacz, bo zranił tego, którego kocha. Zatem opamiętanie się, zreflektowanie się polega na prawdziwym doświadczeniu tego, kim jest Bóg, a jest miłością miłosierną, i tego, czym jest grzech, że grzech rani konkretne osoby. Zranił Trójcę Przenajświętszą, zranił Maryję, naszą Matkę, zranił nas samych i tych wszystkich, których spotykamy na swojej drodze, i tych wszystkich w konsekwencji zranił, którzy są wpisani w nasze powołanie. Taką świadomość ma człowiek duchowy, taką świadomość grzechu ma człowiek wiary, bo rażące, tragiczne w skutkach konsekwencje grzechu widzi człowiek, który staje w prawdzie o samym sobie. A to zawsze się wydarza, gdy człowiek kocha Boga i gdy ma relację z Nim, ale wskutek słabości takiej czy innej, utraty choćby przez chwilę więzi z Panem, utraty Jego miłości, popada w grzech i bardzo cierpi.
Tę prawdę o Bożej miłości, o Bożym miłosierdziu, nieskończonym Bożym miłosierdziu i o tragicznych, rażących w skutkach konsekwencjach grzechu doświadcza dzisiejszy bezbożny człowiek z proroctwa Ezechiela, z pierwszego czytania, który odstępuje od bezbożności i zaczyna przestrzegać, ale z miłości do Boga, Boże przykazania, prawo i sprawiedliwość i dzięki temu zachowuje życie i to życie wieczne, bo przecież grzech to śmierć, grzech to potępienie nawet. Czytamy o tym nawróconym już, ale wcześniej bezbożnym człowieku takie słowa. Zastanowił się, a gdzie indziej w innych przekładach opamiętał się i odstąpił od wszystkich swoich grzechów, które popełniał. Dlatego na pewno żyć będzie, a nie umrze. Zastanowił się, opamiętał i odstąpił od wszystkich swoich grzechów. On spotkał Boga miłosiernego, a spotkawszy w Bogu miłosiernego Ojca, doświadczywszy Jego miłości, zobaczył, jak w lustrze, jak strasznie ranił go grzech i jak strasznie ranił Boga swoim grzechem. Stanął w prawdzie. Miłość Boża dała mu siłę do zerwania, czytamy, ze wszystkimi grzechami. Bez Boga nie jesteś w stanie nie grzeszyć i bez Bożej miłości nie masz siły zerwać z grzechem, bo kochasz grzech, bo nie wypełnia cię miłość Boża, bo wypełnia cię grzech. Ty lubisz, ty kochasz to robić, kochasz grzeszyć. Doświadczył takiej samej łaski, doświadczywszy i mający kontakt z Bogiem, łaski Bożej miłości, Bożego miłosierdzia i też światła co do rażących, tragicznych konsekwencji grzechu, drugi syn Ojca, drugie jego dziecko z paraboli Jezusa w dzisiejszej Ewangelii. Czytamy o tym synu takie słowa. Odparł: nie chcę, nie chcę, nie chcę wypełniać Twojej woli, Ojcze. Nie chcę iść do winnicy, służyć, pracować w tej winnicy. Winnica świat, winnica Kościół, winnica moje powołanie. Później jednak opamiętał się i poszedł. Opamiętał się, miał refleksję, miał kontakt z sobą. Opamiętał się. Żeby się opamiętać, żeby się zreflektować, bo przecież synonimem, synonimem słowa opamiętać się jest zyskać roztropność, zreflektować się, trzeba mieć kontakt z sobą.
Nie można być jakimś zlepkiem zautomatyzowanego działania. Trzeba mieć autorefleksję. Opamiętał się, bo ten ojciec, więź z nim były w nim. Były w nim. Opamiętał się. Wreszcie o niszczącym, rujnującym skutku grzechu i prawdzie o nich samych przekonali się celnicy i grzesznicy. Dlatego Pan mówi, że oni pierwsi przed uczonymi w piśmie, przed przełożonymi, starszymi, przełożonymi Żydów, wspólnot żydowskich, judaistycznych wejdą do Królestwa Niebieskiego. Dlaczego? Bo się nawrócili. Bo miłość miłosierna Boga Ojca, która objawiła się w Jezusie Chrystusie, który do nich przyszedł, dała im siłę do zerwania z grzechem, ale też uświadomiła ich o grzechu. Bo wiemy ze słów naszego Pana wyrażonych podczas ostatniej wieczerzy do Jego apostołów umiłowanych, że to Duch Święty uświadamia nas o grzechu. Że gdy zrywamy z grzechem, więc wchodzimy w głęboką więź z Panem, dopiero widzimy rażące Jego skutki. Gdy grzeszymy, to jesteśmy zatruci jak w gorączce. Usprawiedliwiamy sobie grzech. Napisze w innym miejscu Fulton Sheen, że tylko niewinni widzą w sposób wyraźny rażące, rujnujące skutki grzechu. A najbardziej niewinny jest Jezus i najbardziej niewinna jest Maryja. Gdy człowiek siedzi w grzechu, żeby jakoś przeżyć i pogodzić ten grzech z wiarą, z Bogiem, nie widzi rażących konsekwencji grzechu. Miłość Boża, Boża obecność ukazuje mu grzech i daje mu siłę do zerwania z grzechem. Ale gdy łaska Boża spłynie, a spływa na tego, kto przebywa czas z Bogiem, na adoracji, na Eucharystii, na modlitwie i z Jego Matką, znika grzech nie bez walki, nie bez zmagania, nie bez pracy nad sobą. I wtedy człowiek mówi: Boże, jak ja rujnowałem siebie i innych, dopiero gdy zniknie grzech, taki czy inny. Tej prawdy oczywiście nie poznali. Prawdy o Bożej miłości, która przyszła w Jezusie Chrystusie, uczeni w Piśmie, wysoka rada, dlatego oskarżają tę prawdę, która stała się ciałem, miłość miłosierną w Jezusie Chrystusie. Nie przyjmują jej, nie uznają w Jezusie Mesjasza, a wcześniej nie odrzucają, bo nie pojęli, że Jan Chrzciciel jest prorokiem, który ma go zwiastować, a więc odrzucają proroka nad prorokami. Tej prawdy też nie pojął pierwszy syn z Ewangelii. Powiedział, pójdę, ale nie poszedł. W ogóle go to nie ruszało, rzucał słowa na wiatr, bo w jego sercu nie było miłości Boga Ojca. Wewnętrznie nie był skontaktowany z Bogiem Ojcem. Powiedział Zrobił swoje. My też tak funkcjonujemy. Mówimy, mówimy, biegamy, pośpiech, a demony sobie robią na tym użytek, bo żeby opamiętać się, zreflektować się, trzeba mieć czas. Czas na Boga, więź z Bogiem, bo to Bóg może nas, jak mamy w tytule kazania, opamiętać. I Maryja. Przy Maryi bardzo szybko, bo ona jest niewinna, niepokalana, pojmiesz, jak straszny jest grzech, jak bardzo rani Boga, jak śmiercionośne ma dla ciebie i dla innych konsekwencje i otrzymasz siłę do zerwania z Nim. A tą siłą, jak już sobie wspomnieliśmy, będzie miłość Boża, którą Maryja jest wypełniona jako matka miłosierdzia. Tę prawdę, bo przecież mamy mówić prawdę, a prawdą jest Bóg i Jego Słowo, wyraził w sposób bardzo mnie wzruszający, cytowany już Fulton Sheen w innej publikacji. Zwycięstwo nad słabością. Zwycięstwo nad słabością przychodzi wtedy, gdy człowiek się opamiętuje. Ta, która jest przeczystą dziewicą, jest również ucieczką grzeszników. Ona wie, czym jest grzech, ale nie doświadczyła go przez upadki z nim związane, ani towarzyszący temu gorzki żal. Ona po prostu widziała, co grzech uczynił jej ukochanemu synowi. Patrzyła na jego poszarpane i zakrwawione ciało, zwisające jak purpurowe promienie zachodzącego słońca. Widząc cierpienie jego ciała, uświadomiła sobie, jak bardzo zgrzeszyła ludzkość, ludzka cielesność. Rozmiar ohydy grzechu został ukazany jak nigdy na świecie w ciągu tych trzech godzin patrzenia na to, co uczynił grzech z niewinnością i czystością. Gdy patrzymy na zniszczonego, na krzyżu umierającego Jezusa, to widzimy, co czyni grzech z człowiekiem. Jak poszarpał grzech ludzki Jezusa. Zabił go, <laughs> można powiedzieć, ale Boga zabić się nie da. Jezus zmartwychwstaje. Gdy patrzymy na grzech, Jezus wchłania cały grzech świata na krzyżu. Ona jest ucieczką grzeszników nie tylko dlatego, że zna grzech przez Kalwarię, ale również dlatego, że podczas tych najbardziej przerażających godzin w jej życiu wybrała współtowarzyszkę nawróconą grzesznicę, chodzi o Magda- Marię Magdalenę, o której wszyscy wiedzieli, że sprzedawała swoje ciało, nie oddając serca. Nie wstydziła się Maryja stać pod krzyżem w tej strasznej godzinie, kiedy sama była jedną wielką pożogą cierpienia jako konsekwencji naszych grzechów stać z tą, która była uznana przez wszystkich za jawną grzesznicę najgorszą. Zatem Matka jest ciągle przy tobie. Cierpi z powodu twojego odejścia, ale jest przy tobie i siłą miłości Bożej wszystko robi, abyś zerwał i zerwała z grzechem. Amen.